Moja piękna żonka Alicja. Zobaczcie, mamy Decathlon blisko, musieliśmy dokupić drugi hamak, ponieważ występowały wojnę zapisy na hamak. Zeszyt był, raz jeden był do południa, drugi po południu, a jak skoro tutaj mieliśmy tak fajne drzewa, postanowiliśmy i mamy blisko Decathlon, polecieliśmy do sklepu, kupiliśmy drugi hamak. Zrobiło się spokojnie w obozowisku naszym, nie ma już bitew, wojen właśnie i skłóceń. No, udajemy się do najsłynniejszej ciastkarni, cukierni tutaj w Belem, Pasteis w Belem. Jest już bardzo duża kolejka. Ustawimy się, na pewno zjemy po jednej, zobaczcie. Wejdę, pokażę.
Fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
Miało nie być dzisiaj kolejek, ale chyba w Portugalii jest to niemożliwe.
W sezonie wakacyjnym chyba niemożliwe, żebyśmy nie czekali. Szczególnie, że wybieramy te same miejsca, co większość turystów, czyli te najbardziej znane.
Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious.
Zobaczcie, ogromna sala, mnóstwo kelnerów, mnóstwo ludzi. Bardzo fajna atmosfera. A my mamy tutaj takie miejsce, czekamy na kelnera. Słuchajcie, jak jesteście w Lizbonie, w dzielnicy Belem, to koniecznie trzeba tutaj przyjść. Bardzo dobre ciasteczka, super obsługa. Kawkę bardzo dobrą dostaliśmy, jeszcze piwko chłodne, także można tu przyjść. No i soczek z naturalnych, wyciskanych owoców. W tamtą stronę, chłopcy, idziemy. Idziemy sobie na spokojnie dalej spacerować po Lizbonie. A zobaczcie, jaka kolejka jest w tej chwili do cukierni. O, tu my byliśmy w malutkiej kolejce, ale Portugalia na razie nam się kojarzy z kolejkami.
This ain't where I belong. Look at me,
Jak zwykle pogoda mnie zrobiła w konia. Bo wczoraj jak ubrałem biały t-shirt i pojechaliśmy do Sintry, to było mega zimno. Generalnie mieliśmy gęsią skórkę i gdyby nie to, że zrobiliśmy sobie spacer dosyć szybki, to byłoby nam po prostu zimno. A dzisiaj jak założyłem granatową koszulę, to w Lizbonie jest mega gorąco.
Jesteśmy w zachodnim skrzydle klasztoru Hieronimitów i tutaj znajduje się jedno z najbardziej popularnych muzeów w Portugalii. Jest to Muzeum Morza. Jak wiecie, Portugalczycy słynęli z wielkich odkryć geograficznych, ale nawet jeszcze troszkę prędzej, aż do czasów dzisiejszych to muzeum ma nas poprowadzić właśnie po nie tylko okrętach, karawelach i innych pływających statkach, ale też różne pokazać nam mapy i odkrycia geograficzne Portugalczyków.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for.
Tutaj przeszliśmy do innego budynku i tutaj mamy chyba 400 lat wojska portugalskiego. Także jest to wszystko tutaj pokazane. Chłopcom się bardzo podoba to muzeum. Bardzo nam <laughs> dziękowali, że tutaj wyszliśmy. No, jest ciekawe, no. Dosyć fajnie pokazane, dużo eksponatów. Słuchajcie, nic nie chcę mówić, ale to będzie długi dzień. Oni nie będą chcieli wyjść z tego muzeum.
Niecałe 15 euro. Rodzinny bilet 14,80.
Także jak jesteście w Belem, interesujecie się troszkę historią, to na pewno polecamy, bo bardzo...
Bardzo dużo eksponatów różnych, i wojskowych, i cywilnych, rybackich, piękne obrazy, nie tylko Repliki tych stateczków, statków, okrętów, karaweli, ale też
Ale bardzo fajnie jest to przedstawione, ponieważ wplecione są właśnie też obrazy i zdjęcia i bardzo fajnie to realnie wygląda. Repliki tych statków i połączone właśnie z jakimś obrazem czy ze zdjęciem. Także dla nas jest to no, ciekawie i fajnie.
urządzenia nawigacyjne z różnych okresów, jak one się zmieniały, doskonaliły.
Got lost along the way, fell between the folds, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
Słuchajcie, wielkie wow. Weszliśmy do takiego hangaru, już myśleliśmy, że to jest koniec muzeum, a tutaj takie eksponaty. O, rewelacyjne. Fajnie na środku wchodzi się na taki schodami do góry i można wszystkie eksponaty dokładnie zobaczyć. O, ogromne te eksponaty. Mamy także samoloty prawdopodobnie, które przeleciały przez Atlantyk. Na końcu jest sklepik z barem. Muzeum Morza naprawdę bardzo przyjemne, za niewysoką cenę. Dużo eksponatów bardzo fajnych. A teraz idziemy poszwędać się troszkę nad rzeką Tag. Antoś ma życzenie zjeść hot doga w dobrej restauracji, dobrze ocenianej. Także idziemy na spacer, a później jeszcze zobaczymy. Muzeum Morza, a dalej jest
Jest klasztor Hieronimitów i no podobno warto wpisane na listę Światowego Dziedzictwa, ale dzisiaj rano było zamknięte z powodu jakiegoś wydarzenia. No i w tej chwili jest tak duża kolejka, że na razie odpuszczamy, zobaczymy, czy jeszcze będziemy atakować to miejsce, czy po prostu zobaczymy tylko z zewnątrz.
no troszeczkę Portugalia nam się kojarzy z kolejkami.
No Lizbona przede wszystkim.
Lizbona, no i Sintra też. No w Sintrze
No tak, ten region lizboński.
każde wejście. Dzisiaj już byliśmy w kolejce po ciasteczka Pasteis z Belem.
Ten
No na pewno warto. Na pewno
region lizboński, no Lizbona, no piękne miasto, ale faktycznie W sezonie no jest to obarczone dużymi tłumami turystów, którzy tak jak my przybyli tutaj zobaczyć to fantastyczne miasto.
Znaczy, no my nie mamy możliwości poza sezonem zwiedzania, dlatego no zmuszeni jesteśmy w sezonie. Ale jak czytałem tam różne komentarze, to no lepiej Portugalię, zwłaszcza te duże miasta Porto i Lizbonę zwiedzać po sezonie i na pewno jest mniej turystów. No w tej chwili jest tych turystów mnóstwo i wiele jest kolejek. Przy tym...
No szczególnie w tych miejscach, które no, są opisywane jako te największe atrakcje turystyczne.
O. A my jedziemy teraz na spacer i szwendamy się dalej po dzielnicy Belem.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong.
Obrigado.
I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the fold, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
Słuchajcie, wracamy do kempingu, miało być lajtowo. Duże słońce dzisiaj. Szukaliśmy non-stop cienia, ale mega zadowoleni jesteśmy, Jeremi zwłaszcza, Jantek też, z muzeum, nie? Morskiego. No, są zachwyceni i mnie też się bardzo podobało. Także zobaczymy, czy jeszcze coś wam dzisiaj nagramy. Będziemy odpoczywać na pewno przy namiocie. Kemping, powiem wam szczerze, jest jedyny w tym właśnie tu w okolicy, w Lizbonie. On jest miejski. Jest drogi jak na Portugalię, bo 50 euro. I jest taki sobie, powiedzmy sobie szczerze, bo no nie jest tak sprzątany i głośny, no strasznie głośny. Jedynym plusem jest to, że o 8:30 idziemy do minimarketu i kupujemy ciepłe bułki. I mamy na śniadanie, no ale tam do tych bułek, jak ja dzisiaj zobaczyłem, że mleko było chyba za 4 euro, a dzisiaj kupiliśmy w Lidlu za 60 centów, no to przebitka jest niesamowita.
Także przed samym przyjazdem jeszcze udało nam się wejść do Lidla. Kupiliśmy najpotrzebniejsze rzeczy. Jakieś mleko, jajka, jakąś szyneczkę do tych bułek i udajemy się z powrotem na kemping. Słuchajcie, okazało się, <clears throat> że restauracja fajnie za 8,50 dania są, można kupić, ale dopiero do 18:30. Także na szybko my zrobiliśmy dzisiaj pesto z orzeszków pini z bazylią <clears throat> i z serem, oczywiście z oliwą. Że zajadamy sobie teraz kolacyjkę pod namiotem, tak to u nas wygląda. Wieczorem może pójdziemy do restauracji, tam jest internet. Zobaczymy, co będzie właśnie, jakie danie dnia i wtedy może się na jutro skusimy. Tak sobie siedzimy i odpoczywamy. Jeremi by chciał dokładkę. No to już ci nakładę. Słuchajcie, no nie zdążyłem tego nagrać, ale jest jedna bardzo fajna rzecz w tym kempingu. Przyszliśmy, no właśnie tu Portugalczycy, Hiszpanie i Francuzi jedzą inaczej, bo oni jedzą wieczorami, biesiadują wieczorami i my już wcześniej zdążyliśmy zjeść ten makaron i pesto, a chcieliśmy zjeść tutaj na kempingu. No i przyszliśmy tutaj spróbować. I wzięliśmy jedno jakby zestaw.
Jeden zestaw obiadowy to była porcja ryżu, sałatka z sałaty i dwa szaszłyki,
Dołożyliśmy frytki.
frytki i jedną zupę, taki krem warzywny, plus jeszcze woda i piwo.
12 euro. Wyszło 12 euro, ale i w 4 osoby najedliśmy się super. Wiemy, że jutro na przykład jak będziemy głodni, przyjdziemy sobie, bo kupiliśmy też świeży chleb w Lidlu, kupimy sobie, zjemy sobie po prostu kromkę tam z masłem, czy zrobimy sobie jakąś kanapkę i poczekamy na tą 19 i przyjdziemy tutaj, weźmiemy sobie dwa dania i nam spokojnie wystarczy i za śmieszne pieniądze można się po prostu najeść do woli. Naprawdę. Miła obsługa, bardzo fajnie. Ciepłe frytki dosypują, ryba, mięso.